Hej Wam wszystkim w kolejnym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o 10 rzeczach, których nie kupuję jako minimalistka. I takie filmy pojawiały się już w przeszłości u mnie na kanale, ale chciałabym zaktualizować na chwilę obecną, co to jest i może zainspirować Was do tego, żeby też na takie, według mnie, pierdoły nie wydawać pieniędzy. Zanim opowiem Wam o tych wszystkich 10 rzeczach, bardzo Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do odwiedzenia mnie na Instagramie minimalizm holistycznie. Tam dużo rzeczy fajnych się dzieje, bardzo Was tam zapraszam. No i subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych filmów, bo teraz szykuje się naprawdę cudowny koniec roku tak naprawdę, gdzie przygotuję dla Was takie najlepsze filmy, które na pewno zwrócą Waszą uwagę, więc zachęcam Was do subskrybowania. Zaczynamy. Pierwszą rzeczą jest makijaż po prostu. Nie kupuję już, nie pamiętam naprawdę, kiedy ostatni raz kupiłam coś do makijażu. Nie pamiętam. Pewnie gdzieś podczas kwarantanny, bo nie miałam żadnego naturalnego podkładu do twarzy, jeśli chodzi o jakieś bronzery, rozświetlacze, pudry, cienie i takie rzeczy, już tego nie zamierzam kupować i być może w przyszłości całkowicie zrezygnuję z makijażu, zobaczymy jak to będzie, ale jeśli już, no to jeśli mi się skończy, no to tusz do rzęs myślę, że sobie odkupię, a tak to nic. Nie kupuję ciuchów fast fashion, czyli głównie sieciówek typu Zara, H&M, Reserved, nie wiem co jeszcze, New Yorker, nie wiem, Cropp i Bershka, takie różne inne, nawet nigdy mnie jakoś do nich nie ciągnęło, ale jeśli już robiłam zakupy, no to do nich chodziłam. Teraz już tego nie robię i kusi. Naprawdę czasem jak widzę coś ładnego, to mnie kusi, ale przypominam sobie, że mam już tyle fajnych rzeczy, to po pierwsze i nie potrzebuję innych. Po drugie, że w momencie, kiedy zaczęłam inwestować w ubrania, to widzę różnicę w jakości i to jest naprawdę mózg rozwalony, jaka jest różnica w jakości na przykład bluz, które będą mi służyły lata, a taka bluza z H&M-u spierze się po dwóch razach i będzie szmatą po prostu, więc nie warto nawet pod względem finansowym kupować tam ubrań. No i nie warto przez to, że te ubrania są nieetyczne, wykorzystywani są ludzie.
w bardzo okrutny sposób i warto czasem pomyśleć o kimś innym, a nie o czubku swojego nosa i o tym, że chcemy mieć coś nowego tylko przez naszą próżność, czy przez to, że no, szkoda nam wydać na coś pieniądze, które i tak mamy. No bo jeśli nie mamy, no to zachęcam do lumpeksów, bardzo, bardzo zachęcam. Ale jeśli mamy pieniądze, to naprawdę postawmy na fajną, etyczną markę z Polski na przykład. Nie kupuję już dekoracji i rzeczy takich domowych. Moją dekoracją są rośliny. Nie pozbyłam się tych dekoracji z Grecji jeszcze. Nie wiem, na jakim etapie będę za rok czy dwa, ale ogólnie nie kupuję już nic z dekoracji, kompletnie nic, a z rzeczy domowych po prostu nie potrzebuję, bo nie wiem, gdzie mnie życie poniesie. No i nie widzę sensu kupowania jakichś ściereczek, ręczniczków, kubków, szklaneczek, garneczków i tego rodzaju rzeczy. Fizycznych książek również już nie kupuję. Bardzo rzadko mi się zdarza, że coś tam jednak wpadnie. Już naprawdę nie wiem, co by się musiało stać, żebym kupiła te fizyczne książki i o zgrozo kupiłam ostatnio <laughs> dwie. Ale ogólnie przez ostatnie miesiące nie kupuję. Przez ostatnie w sumie 2 lata, odkąd mam Kindla, to nie kupuję książek i staram się przeczytać to, co mam, staram się znaleźć e-booka i jeśli jakąś książkę bardzo, bardzo chcę mieć, bardzo chcę przeczytać, to wtedy kupuję książkę papierową, normalną, w innym przypadku nie. Nie kupuję też mebli z tych samych przyczyn, co rzeczy domowych, bo po prostu nie mam swojego domu, nie mam mieszkania i nie chcę nawet, jeśli będę wynajmować kiedyś już sama jakąś, nie wiem, kawalerkę czy nawet mieszkanie, to nie chcę inwestować pieniędzy w jakieś szafy, łóżka, biurka, półeczki, nie wiadomo co jeszcze, bo nie wiem, gdzie mnie życie poniesie. Jeśli w przyszłości się zdarzy, że kupię sobie mieszkanie albo, nie wiem, dom, albo wybuduję dom, albo coś w tym stylu, no to oczywiście, bo będę wiązała swoją przyszłość z tamtym miejscem, ale w innym przypadku nie widzę najmniejszego sensu. No i też nie kupuję koszyczków, innych kosmetyczek i nie wiadomo czego. Ja z kosmetyczkami też, no może nie, że miałam problem, ale lubiłam je po prostu i każda grupa rzeczy musiała <laughs> mieć swoją kosmetyczkę. Teraz zostawiłam sobie parę takich ulubionych i naprawdę jestem z nich zadowolona i przez to, że zmniejszyłam ilość posiadanych przeze mnie rzeczy, to nie potrzebuję już po prostu fizycznie więcej, więc ich nie kupuję. Tak samo koszyczki.
Przez to, że nie mam już tylu rzeczy, ja nie potrzebuję więcej koszyczków, a i tak mamy w zanadrzu w domu więcej, które nie są używane. Nie kupuję już kubków, a miałam z tym też problem. Ogólnie to jest chyba taki odcinek rzeczy, z którymi miałam problem, <laughs> ale już nie kupuję. Kubki z Harry'ego Pottera, z jakieś słodkie pieski i różne takie rzeczy. Bardzo lubiłam. Ja uwielbiałam kubki i no. A teraz używam jednego kociołka z Gryffindoru na herbatę, jednego używam jakiegoś w pieski chyba najczęściej na kawę i tyle. I muszę z tych kubków wypić, bo z innych mi nie smakuje, więc po co kupować więcej, skoro używam tylko dwóch. Nie kupuję już nienaturalnej pielęgnacji i nie wiem, co musiałoby się dziać, żebym ją kupiła. Kiedyś miałam tam jakieś przejścia z Ziają, że do niej chciałam wrócić. No i z takimi aptecznymi kosmetykami też miałam przejścia. Teraz nie wyobrażam sobie kupować nienaturalnych kosmetyków, tylko naturalne i sprawdzone, bo mam bardzo wrażliwą skórę i im prostszy kosmetyk, im mniej tych kosmetyków, tym moja skóra jest bardziej zadowolona i szczęśliwsza. I ostatnią, 10. rzeczą zawieję trochę takim zero waste'em. <laughs> I stwierdziłam, że po co wydawać, nie wiem, 10 zł na jedno mleko roślinne, czy tam 8, w sumie co tydzień, czasem częściej, bo jeśli robię często smoothie, a teraz robię, no to częściej musiałam to mleko kupować i generować tyle śmieci. Ogólnie ja nie generuję dużo plastiku, nie generuję dużo śmieci przez to, że jem dużo owoców i warzyw, ale jednak się zbiera przez te mleka. No i stwierdziłam, że spróbuję sobie zrobić swoje mleko. I próbowałam już owsiane i kokosowe z tego względu, że są najtańsze, bo też nie ukrywam, w tych czasach chodziło mi o to, w tych ciężkich czasach, żeby zaoszczędzić. Więc no nie będę dawała nerkowców, gdzie wyjdzie mi na to samo, żeby kupić taki karton mleka z nerkowców. No a nie będę używała tych, których mam do jakichś owsianek, do różnych innych rzeczy, no bo dużo jednak tego idzie. No, a jeśli chodzi o kokos, wiórki kokosowe i płatki owsiane, to jest naprawdę tanie jak barszcz i potrzeba Wam tylko właśnie tego, ewentualnie jeszcze jakiegoś słodzika. Ja używam syropu klonowego najczęściej i to wszystko. No. I zblendować to z wodą, można dodać, nie wiem, daktyla albo Można dodać jakiś cynamon, można wymieszać na przykład kokos z płatkami owsianymi. Można robić też z orzechów oczywiście, z czego tam jest Wam wygodniej, ale no mówię, ja chcę zaoszczędzić, więc robię z tego co najtańsze. Tym bardziej, że moje ulubione mleko to jest mleko kokosowe, <laughs> więc po co tracić czas i pieniądze na coś innego i to jest mega proste, mega szybkie. Zblendować to, przepuścić przez tetrę i już mamy mleko. Ja robię mniejsze ilości, żeby tam tak na 3, max 4 dni wymienić sobie, zrobić nowe. Dajcie znać koniecznie, czego Wy nie kupujecie jako minimaliści, żeby zaczerpnąć jakiejś inspiracji od Was też. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo i jeśli nie zasubskrybowałeś kanału, to zachęcam, żeby to zrobić. Do zobaczenia, pa!